Odkurzaczy automatycznych robi się ostatnio tak dużo, że można się pogubić już w ich nazwach. Tym razem chciałem Wam pokazać nowość od Dreame, które już wcześniej produkowało odkurzacze ręczne bezprzewodowe. Tym razem Dreame Bot L dziesięć Pro to ich pierwszy robot automatyczny. Urządzenie przychodzi w kartonowym pudełku. Po otwarciu na początek dostajemy instrukcję obsługi, jest język polski, więc na spokojnie powinniście poradzić sobie z obsługą. Dalej mamy dostawkę z mopem o pojemności dwieście siedemdziesiąt mililitrów. Ścierka jest odczepiana, jest wielokrotnego użytku, po zabrudzeniu wystarczy ją uprać. W pudełku jest oczywiście sam odkurzacz, ale pod spodem znajdziemy jeszcze bazę do ładowania i doczepianą zmiotkę. A przechodząc już do urządzenia, pamiętajcie, aby po rozpakowaniu pozbyć się wszelkich zabezpieczeń. Na przodzie mamy dwie gąbeczki do wyjęcia. Przechodząc do budowy, na pierwszy rzut oka widzimy duży skaner na przodzie, który sprawdzimy później. Ma on pomagać unikać przeszkody w czasie rzeczywistym. Jest też tutaj klasyczny czujnik zderzeniowy. Na górnej części wystaje wieżyczka ze skanem LiDAR oraz mamy tu przyciski sterowania. Pod klapą widzimy zbiornik na kurz o pojemności pięćset siedemdziesiąt mililitrów i końcówkę do czyszczenia odkurzacza z nożykiem. Na spodzie urządzenia przed pierwszym uruchomieniem musimy wpiąć zmiotkę. Mamy tu jeszcze spore koła, które pozwalają pokonać przeszkody do dwóch centymetrów. Widzimy też piny do wpięcia dostawki mopującej oraz piny do ładowania. Po bokach widoczne są także czujniki zapobiegające spadkowi odkurzacza, na przykład ze schodów. Na środku jest najważniejsza turboszczotka. Jest ona zaprojektowana tak, aby nadawała się do odkurzania zarówno twardych podłóg, jak i dywanów. Jest to możliwe dzięki połączeniu silikonowych końcówek i szczotki z włosiem. W razie czego jej wyjęcie jest bardzo proste i łatwo możemy ją umyć, wyczyścić. Średnica odkurzacza wynosi trzydzieści pięć centymetrów, a jego wysokość to niecałe dziesięć centymetrów. Przy pierwszym uruchomieniu warto od razu połączyć go z aplikacją. Urządzenie łączy się z naszą siecią Wi-Fi na częstotliwości dwa i cztery gigaherca. Jako że Dreame należy do ekosystemu Xiaomi, to możemy go podpiąć pod aplikację Xiaomi Home, w której możemy sterować naszym całym smart domem, o ile mamy więcej urządzeń od tego producenta. Sama konfiguracja jest bardzo prosta. Po włączeniu robota przyciskiem na górze obudowy aplikacja powinna go automatycznie wyszukać. Wystarczy go przypisać do wybranego pomieszczenia i w moim przypadku od razu dostałem pierwszą aktualizację na start. Po jej pobraniu możemy wystartować odkurzacz w trasę. Pierwszy przejazd nie jest dokładny, bo urządzenie musi objechać wszystko i zeskanować, po czym tworzy sobie mapę, w której mamy całe te nasze pomieszczenie. Jako że mamy tu skaner trzy D na przodzie, który na materiałach reklamowych skanuje nam wszystko, co jest przed odkurzaczem, stwierdziłem, że sprawdzę, jak poradzi sobie on z kablami. Niestety, ale jak widzicie, zaplątał się i nie dał rady.
Ale już pozostałe przeszkody, które są wyższe, większe, widzi z daleka i je omija, nie obijając się nawet o nie, jak to mają w zwyczaju niektóre sprzęty. Chociaż wydaje mi się, że ustawiłem za dużo przeszkód na małym obszarze i odkurzacz trochę zgłupiał. No ale z drugiej strony, jeżeli producent chwali się skanerem trzy D, to dlaczego miałbym nie stawiać tych przeszkód? Jak możecie zauważyć, po pierwszym przejeździe nie do końca odkurzacz poradził sobie z brudem, no i też rozładował się, wrócił do bazy. Puściłem go drugi raz i tutaj zebrał już niemal wszystko. Standardowo najgorzej wychodzi, jeżeli odkurzacz zjeżdża z dywanu, to część brudów wmiata pod niego. Na szczęście w aplikacji możemy włączyć opcję pilota i wtedy sterujemy odkurzaczem, aby zebrał to, co zamiast sprzątnąć, to porozrzucał. No i umówmy się, że raczej tylu brudów w jednym miejscu nie mamy w domu, więc miał prawo nie ogarnąć wszystkiego. Dodatkowo moim zdaniem, jeżeli chcemy, aby odkurzacz jeździł jak najlepiej, to trzeba zebrać jak najwięcej możliwych przeszkód jemu z drogi. Możecie zobaczyć teraz, że w pomieszczeniu w kształcie L, gdzie nic nie było na podłodze, odkurzacz objechał je dookoła, a później szlaczkiem przejechał każde miejsce bez zbędnego błądzenia. Jego moc cztery tysiące paskali jest naprawdę zauważalna, bo z mąką z dywanu poradził sobie bardzo sprawnie. Jest opcja włączenia go od razu w trybie najmocniejszym, albo ustawiamy, żeby sam wyczuwał, jak wjeżdża na dywan i wtedy zwiększa swoją moc. A jak już przy opcjach jesteśmy, to wszystkim możemy sterować z poziomu aplikacji. W niej mamy mapę, na której możemy postawić wirtualną ścianę lub zaznaczyć, które miejsca ma omijać odkurzacz, ale jest też oddzielnie do zaznaczenia opcja, które miejsca ma omijać na przykład sam mop. A co do map, możemy mieć zapisane trzy, czyli na przykład trzy piętra w domu. Przed uruchomieniem odkurzacza jest możliwość wyboru czterech poziomów mocy odkurzania, a także po dołączeniu mopa trzech poziomów dozowania wody. Z dalszych opcji możemy ustawić harmonogram, kiedy odkurzacz ma się uruchamiać, w jakie dni, w jakich godzinach, a nawet w który dzień ma odkurzyć dany pokój. Jest możliwość ustawienia wzmocnionej siły ssania na dywanach, o którym już wspominałem, czy też wyłączenie skanera omijania przeszkód trzy D. Jest opcja zmiany języka i jego głośności, ale niestety nie ma języka polskiego. Mamy tu też podgląd na historię odkurzania, jest zakładka informująca o poziomie zużycia części eksploatacyjnych w urządzeniu, o pilocie już mówiłem, no i dalej są aktualizacje, zmiana nazwy robota, możemy udostępnić go bezpośrednio innemu domownikowi. Teraz powiedzmy jeszcze o mopowaniu. Standardowo przypominam, że nie wlewamy do zbiornika detergentów, tylko wodę, bo mogą się wtedy zapychać dysze. Płyn do mycia możemy dać na ściereczkę. A co do mopowania, no to tak jak to w odkurzaczach tego typu, jest to zwilżenie podłogi, na przykład na płytkach, lepiej wtedy są zbierane nieczystości, no bo uruchamiamy na przykład odkurzanie plus mopowanie i mamy podwójne czyszczenie. Bateria ma pojemność pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin, co daje nam ponad dwieście metrów kwadratowych odkurzania, a przekładając to na czas, ponad dwie godziny ciągłego odkurzania. Oczywiście jest to zależne od wybranego trybu, wiadomo, na najmocniejszych trybach ten czas może być o ponad połowę mniejszy.
Czas ładowania to za to ponad trzy i pół godziny. Podsumowując, cena tego urządzenia to na AliExpress około trzysta pięćdziesiąt dolarów z wysyłką z polskiego magazynu. Do wyboru jest wersja biała oraz czarna, którą widzicie u mnie. Połyskujący czarny łatwo zbiera kurz, jak coś to polecam wybierać biały. Sam zestaw jest w sumie ubogi, nie dostajemy tu ani dodatkowego filtra HEPA, ani drugiej ścierki do mopa, ale czy sam odkurzacz w tej cenie jest dobry? Tego nie mogę zaprzeczyć, bo spełnia on swoje zadanie. Ma dużą moc ssącą, więc daje radę również na dywanach, ma długi czas pracy, pojemny zbiornik na kurz i dobrze działający mop. Ale brakować może tu stacji odbierającej kurz, no bo jednak musimy o tym pamiętać. A po ostatnich testach Roidmi E V Plus ja wolę, żeby działo się to automatycznie. Fajny jest skaner trzy D na przodzie, który omija przeszkody, nie obija ich, ale jednak ma problem z kablami, bo i tak odkurzacz lubi je zjadać. Ogólnie uda Wam się go dostać około trzystu dolarów, a może złapiecie jeszcze jakąś promocję, że będzie poniżej, to myślę, że będziecie na pewno z niego zadowoleni. Nie jest to może rewolucyjne urządzenie, ale jest to po prostu dobry sprzęt, który wyróżnia się dużą mocą ssącą na tle konkurentów w podobnym przedziale cenowym. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do tego sprzętu, to zachęcam do zostawienia ich w komentarzach, a na chwilę obecną ode mnie to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do następnego. Hej!